Siema! Z tej strony Kacper. Dzisiaj będę grał w FIFA. Oczywiście, jeżeli wam się film spodoba, to zostawcie łapkę w górę lub łapkę w dół, komentarze i napiszcie mi w komentarzach potem, w jaką następną grę mam zagrać. Bo ja oczywiście mogę zagrać Forzę dwójkę, mam. Mogę zagrać też w NBA. Co to jeszcze mogę zagrać? No, mogę ogólnie w auta jakieś pograć, no, bo nie wiem. Nie wiem, no dużo mam, mogę kiedy wam nagrać tego Batmana, tu mam też. <coughs> Oczywiście, jeżeli ktoś ma jakąś płytę na Xboxa 360, to bym był bardzo wdzięczny, jak coś, to proszę pisać w komentarzach, bo nie wiem, może ktoś będzie miał, może nie. No nieważne, no najwyżej jak coś, to proszę mi pisać w komentarzach, czy ktoś ma płytę. Jeżeli ktoś nie ma, to ja się nie mrażę, no nie wiem, kupię sobie albo coś. Nie wiem, zobaczymy, no. No i ogólnie to teraz taki trening gramy. Dobra, szybki mecz. No i ogólnie mi to szybko idzie, bo z tymi lamusami to szybko wygrywa. No, już pierwszy spalony, no. Ja nie wiem. Dobra, spróbuję strzelić. No jakby tak on nie, jakby on nie obronił, <clears throat> tylko by się wywalił, to możliwe, że i bym strzelił. Ofensywny. Dobra. Bo to jest pierwszy raz, w którym gram w FIFA, bo to jest FIFA 16 demo oczywiście, no. Mówię, ja muszę sobie płyty kupywać. Na przykład, nie wiem, jak będziecie jakoś mieli taką fajną grę, to nie wiem, jakieś GTA albo coś, no to proszę pisać w komentarzach, albo no nie wiem, no. Może następnym razem wam swój numer podam, nie wiem. Zobaczę. Bo ogólnie teraz to ja jestem chory. Więc mi jest łatwiej, o. <clears throat> Mi jest łatwiej grać niż gadać, ale odcinek jeszcze dzisiaj drugi wpadnie z Forzy dwójki. O ile mi wyjdzie, nie?
Bo oczywiście ja tu mogę różnie grać. No, na przykład jakiś koleś wybił piłkę. Dobra, mogę wam też pokazać, jak można szybko wkręcać. Ale to już potem, jak będzie rożny. O, Messi strzeli gola. No, nawet spoko. No, także, no co, no, za niedługo mówię. <coughs> Przepraszam. Za niedługo może, nie wiem, może coś 24 godziny, może zrobię 24 godziny, tak? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Może jeszcze mój kolega będzie to. Akurat nagramy 24 godziny na tak. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Aj, piękny by był wolej. No przykro mi, wolej nie wychodzi. Nie, proszę się nie martwić, ja tutaj do końca mecz będę grał, nie będę grał do połowy. Tylko wam nagram po prostu dłuższy. Bo potem jeszcze mogę sobie wstrzymać, ale nie wiem, zobaczę. Zobaczę, jak mi to wyjdzie, no. <coughs> Przepraszam. Ogólnie jestem chory. Nie wiem, piszcie w komentarzach, może coś następnym razem nagram, nie wiem, spróbuj się nie zaśmiać albo coś. Nie wiem. Proszę pisać w komentarzach wszystko. Ja wam nie zabronię. Czekajcie, się napiję. Przepraszam bardzo. Dobre picie. No. Także będziemy grali jeszcze mecza. Ogólnie mogę dzisiaj jeszcze z 3 nagrać odcinki, ale no nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Zobaczę, może jeszcze dzisiaj z mamą mój odcinek nagram. Że moja mama będzie mi mówiła, co ja mam zrobić przez 24 godziny. Nie wiem, nie wiem, no. O, to jest mój ulubiony moment. Ajajaj, wcześniej jakoś wkręciłem, jak z wami gadałem, ale mi wtedy nie wyszło, bo się patrzyłem na inną rzecz. No i szybki golik, no co mam powiedzieć, no.
Potem może jak znajdę UFC, to UFC może nagram jeszcze. No zobaczę, bo mam UFC jeszcze. Cyk, wolej. No. W sumie jak będę tak grał, to w sumie czemu by nie? A, i jeszcze przypominam, jeżeli będzie 1000 łapek w górę, to nagram film, jak gram w piłkę z kolegami. Pokażę wam parę sztuczek, no nie sztuczek, a pokażę wam no coś bardzo fajnego, tylko że no mówię, tak jak mówiłem, musi być 1000 łapek w górę, bo inaczej jak nie będzie, no to przykro mi, ale no nie pokażę wam, no. <coughs> Potem mogę wam jutro może, jutro już, nie wiem, zobaczę, może jutro będzie się lepiej czuł, to może wyjdę na dwór, to nagram odcinek, jak chodzimy wszędzie, albo jak jesteśmy na takiej oponie, co się huśtamy. Ja, kolega, drugi kolega i trzeci kolega. I możliwe, że będzie kręciołek taki, no, taki ten rondo takie o, takie o, no. Mówię, zostawcie łapki w górę, to naprawdę będzie dużo filmów. <coughs> Bo tak to jak jest mało filmów, znaczy mało łapek w górę, <coughs> to więcej filmów no nie ma, no. Tak dopiero dzisiaj może, nie wiem, 3 lub 4 odcinki nagram, nie wiem, zobaczę. Ale musicie przyznać, że mi dobrze idzie w FIFA. Mimo że nigdy nie grałem w FIFA. No może grałem kiedyś tam. No w sumie szybki start. No w sumie nie wiem, czy to się opłaca, czy nie. Czekajcie. Cyk, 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 cyk. Cyk. Ajajaj, bym wkręcił. Z podkręconą w piłkę by to leciało, ale... Nie wiem, może jak moja mama się zgodzi, to mogę nagrać z nim taki odcinek. Jak wam mówiłem. Ale nie wiem, zobaczę jeszcze, no. No spróbował wkręcić, ale nie będę sobie wkręcał.
U, widzieliście? <coughs> Jakie spojenie prawie z połowy? Mówię, ja to jestem dobry w to. No i no co, no, szybka wygrana, 4 do 0. No to co, no także będę się z wami żegnał, no to siema! Uuu!